Cześć wszystkim o poranku. Dzisiaj jest dzień, w którym dzieli mnie jeszcze około stu kilometrów od miejscowości Drag, w której jest prom, który zabierze mnie na drugą stronę Tysenfjordu. Stamtąd będę miał już tylko około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów do Narwiku. Można więc powiedzieć, że jestem bardzo blisko celu swojej wyprawy, u progu, albo jak niektórzy mówią, na przedpolu. Cieszę się, że oglądacie i śledzicie moje perypetie i róbcie tak dalej, bo może coś ciekawego się wydarzy. Słuchajcie, powiedzieć, że nienawidzę tuneli, to jak nic nie powiedzieć. Z tunelu wyjechałem. Moim oczom ukazało się coś takiego. Wracając do tuneli, generalną zasadą oczywiście jest to, żeby świecić jak bożonarodzeniowa choinka. Ja powiem coś na ten temat. Jak ktoś z Was oglądał Powrót do przyszłości, to chyba była dwójka. Jak tam Marty McFly ucieka przed Biffem w tunelu właśnie. To ja mam takie uczucie. A później do Tesco łosoś norweski trafia. Barflugtunnelen. Aż tysiąc czterysta metrów. Jak powiedziałem, uwielbiam, ale tym razem życie zaoferowało mi inne, niestandardowe rozwiązanie. Objadę go sobie dookoła. Podjazd, pod który ledwo potrafi się wdrapać ciężarówka. Straszne doświadczenie. Jazda tunelem. Ach, już nie widać go. I co tu dużo mówić. Pod górkę. ośmioprocentowe nachylenie. I wszystko w temacie. Przejechałem dopiero dwadzieścia kilometrów, ale tysiąc osiemset kalorii, które zjadłem na śniadanie, już zostało wspomnieniem. Najlepsze jest to, że cały ten podjazd był tylko po to, abym chyba się napatrzył na te piękne widoki, bo już zjeżdżam w dół do następnego tego ostrego podjazdu.
Nie był... Serce mi strasznie wali. Nie był to najszybszy odcinek mojej podróży, ale tam od tej wody na dole trochę się naspinałem. No tak to czasem bywa. Dopadł mnie deszcz, zresztą nie pierwszy raz. Zbieram się w sobie, żeby wpakować się w przeciwdeszczowe ciuchy. Do Drag mam jakieś sześćdziesiąt kilometrów. Myślałem, że uda mi się dojechać tam przed godziną siedemnastą. Jest dwunasta i wiem, że to raczej będzie niemożliwe. Nie mogę się na tego olbrzyma napatrzeć. To jest dla mnie niesamowite. Stara E sześć. Czuję się w jakimś postapokaliptycznym filmie. Gdzieś w dole jest jezioro Mørsvikvatnet. cztery kilometry, siedmioprocentowy przyrost wysokości. Bez kitu najcięższa górka chyba po Dumbosie, jaka była do tej pory. Nawet nie jestem w stanie opisać, co musiałem przejść, żeby tutaj dotrzeć. Teraz podobno droga tylko w dół, co jest i fajne, i niefajne. Przy tej temperaturze i ciało nieruchome, które na rowerze sobie zjeżdża w dół, bardzo szybko się wyziębia, a rozgrzane mięśnie zsztywnieją i poruszenie im, nimi później to jest jakaś zgroza. Mój naprawdę dziki wyścig do Drag Do cna odebrał mi siły. I muszę przystanąć, żeby troszeczkę ich nabrać, naładować baterię. Bo nawet taka górka jak tutaj jest dla mnie ogromnym wyzwaniem już. Jest dwudziesta. Ja wyjeżdżam z Kjøpsviku. Do Narwiku stówka, ale metę mam w Ankenes. Tam, gdzie metę osiemdziesiąt lat temu miała polska brygada. Taki bieg okoliczności.